Po zbutowaniu systemu z nośnika C D lub D V D naszym oczom ukaże się takie oto menu. Ta opcja zatrzymuje instalację i uruchamia system operacyjny znajdujący się na dysku twardym. Natomiast ta opcja, należy ją wybrać, aby rozpocząć normalną instalację. Opcję tę należy wybrać, jeśli chcemy, aby interfejs A C P I, czyli Advanced Configuration and Power Interface, nie przeszkadzał w procesie instalacyjnym. Installation Safe Settings, opcję tę wybieramy, jeśli do przeprowadzenia normalnej instalacji potrzebny jest tryb D M A. Jeśli inne opcje nie dają pożądanych rezultatów, należy wybrać właśnie tę opcję. Rescue System. Opcja ta pozwala na uruchomienie systemu z płyty C D. Ta opcja sprawdza pamięć RAM. Na dole ekranu znajduje się opcja klawiszy funkcyjnych. F jeden wybieramy pomoc dla danej opcji. F dwa to wybór języka. Klawiszem F trzy rozwijamy menu. Teraz F trzy wybieramy, e, ustawienia wyświetlania ekranu. F cztery natomiast nośnik, z którego będziemy instalować nasz system. I F pięć to włączenie do procesu instalacji C D ROMu z aktualizacją sterowników. Wybieramy opcję instalacja i rozpoczynamy instalację systemu operacyjnego.
Na początku zapoznamy się z licencją naszego systemu operacyjnego i aby kontynuować instalację, należy wyrazić zgodę na warunki umowy licencyjnej. Możemy przystąpić do dalszej instalacji. W tej chwili system dokonuje analizy systemu pod kątem zainstalowanych urządzeń. Po zakończonej analizie wybieramy tryb instalacji. W tym przypadku będzie to nowa instalacja i przechodzimy klawiszem dalej do następnego etapu. Teraz dokonamy wyboru strefy czasowej. Europa, Polska. Możemy wybrać dowolny inny kraj i także ustawienia zegara sprzętowego i możemy także zmienić czas i datę. Przechodzimy dalej. Tutaj możemy ustawić mm, różne opcje związane z instalacją. Między innymi partycjonowanie dysku. Aby zainstalować system, musimy odpowiednio przygotować partycję na dysku twardym. Możemy także przełączyć na widok bardziej zaawansowany z większą liczbą opcji do konfigurowania. Możemy także wybrać oprogramowanie, które będzie zainstalowane. No i oczywiście jeszcze możemy zmienić język naszej instalacji. Przygotujemy teraz partycję naszego dysku twardego do instalacji systemu. Możemy zaakceptować domyślne ustawienia, ale wybierzemy własny rozkład partycji. Partycjonowanie dla ekspertów.
Naszym oczom ukaże się takie oto menu z zaawansowanymi narzędziami do partycjonowania. Możemy edytować partycję, ale najpierw musimy utworzyć jakąś partycję. Tworzymy partycję podstawową. Mamy tutaj możliwość formatowania w określonym systemie plików lub nieformatowania. Początek i rozmiar cylindra, opcje systemu plików, opcje montowania na przykład partycji, punkt montowania, domyślnie root, czyli taka właśnie kreseczka. Możemy usunąć partycję. Nie można zmienić rozmiaru bez utworzonej partycji. Teraz możemy dowolnie modyfikować rozmiar naszej partycji. Mamy tu także inne zaawansowane opcje do tworzenia na przykład partycji RAID, szyfrowania, ale tym się nie będziemy teraz zajmować. Teraz wybieramy opcję instalowania i wyboru oprogramowania. Możemy tutaj wybrać mm, cały pakiet oprogramowania, na przykład K D E ze wszystkimi e, towarzyszącymi programami. Możemy wybrać bardziej szczegółowy system instalacji. System będzie zawsze sprawdzał zależności pomiędzy pakietami, które chcemy zainstalować. Na przykład wybierzemy sobie nowa application, cały pakiet. Możemy na przykład wybrać instalację oprogramowania dla laptopa, narzędzia do kompilowania aplikacji.
grupami pakietów. Możemy także wybrać języki do zainstalowania. Tutaj wybieramy źródło instalacji. Domyślnie jest to płyta C D lub D V D. Możemy także wyszukiwać przez wyszukiwarkę pakiety, które byśmy chcieli zainstalować. Na przykład wszystkie aplikacje, które mają w nazwie Open. Zainstalujemy na przykład OpenVPN. Akceptujemy. System sprawdza zależności. Zostaniemy poproszeni o akceptację licencji i możemy kontynuować instalację. Gdy już wszystkie opcje ustawiliśmy, możemy zaakceptować instalację i wybieramy instaluj. Teraz system dokona ustawień dysku twardego, tworzenie partycji, formatowanie. A teraz rozpocznie się instalacja właściwych plików systemu operacyjnego. Ten proces może być dość długotrwały, to wszystko zależy od liczby pakietów, które mają być zainstalowane. Po zainstalowaniu pakietów następny etap to, e, nadanie nazwy naszemu komputerowi i nazwy domeny. Nazwa może się zmienić poprzez D H C P. Tutaj odklikujemy. Przechodzimy dalej.
Następny etap to ustawienie hasła administratora, czyli najważniejszego użytkownika w systemie operacyjnego. Możemy także wybrać opcje zaawansowane, na przykład sposób szyfrowania haseł. I przechodzimy dalej. W tym menu możemy skonfigurować naszą sieć. Możemy użyć wszelkich urządzeń sieciowych, takich jak Wi-Fi, karty LAN, urządzenia D S L, I S D N, modemy. Teraz system wykrywa właśnie urządzenia podpięte do naszego komputera. Będziemy bazować na domyślnych ustawieniach sieciowych, czyli interfejs sieciowy konfigurowany przez D H C P. System zapisze konfigurację sieci. Możemy teraz testować nasze połączenie sieciowe lub możemy też pominąć test. Przechodzimy dalej. Na tym etapie możemy wybrać metodę uwierzytelniania użytkowników. Domyślnie jest uwierzytelnianie lokalne i na tym uwierzytelnianiu pozostaniemy. Możemy także zastosować uwierzytelnianie poprzez różne usługi sieciowe. Teraz możemy tworzyć lokalnych użytkowników. Podajemy pełną nazwę użytkownika, nazwę użytkownika skróconą i hasło. Możemy także ustawić, czy użytkownik ma odbierać pocztę systemową i czy będzie automatycznie logowany po uruchomieniu systemu. Możemy sprawdzić, czy hasło jest poprawne pod względem bezpieczeństwa.
Mamy także widok bardziej zaawansowany, ale w tej chwili się nie zajmiemy bardziej zaawansowanymi opcjami. Przechodzimy dalej. W tej chwili system dokonuje zapisu konfiguracji systemu, czyli wszystkich ustawień, które do tej pory dokonaliśmy. Na końcu pozostaje nam konfiguracja sprzętu, czyli konfiguracja opcji graficznych. Możemy tutaj ustawić częstotliwość odświeżania ekranu, rozmiar ekranu, rozdzielczość. Możemy także skonfigurować inne urządzenia, takie jak drukarki, dźwięk, karty, T V lub Bluetooth. Pozostajemy przy domyślnych ustawieniach i przechodzimy dalej. Ostatnią rzeczą, jaką możemy zrobić, to sklonować ten system dla programu AutoYaST. W tej chwili nie będziemy się tym zajmować. Po zakończeniu instalacji rozpocznie się uruchomienie systemu operacyjnego. Przed naszymi oczami będą pojawiać się różne napisy. W tej chwili jesteśmy informowani o poszczególnych etapach uruchamiania się systemu operacyjnego.
Możemy się teraz zalogować do naszego systemu operacyjnego. Możemy tutaj wybrać język używany podczas danej sesji, sesję, czyli środowisko graficzne, na przykład wybierzemy teraz K D E. Możemy także uruchomić ponownie lub wyłączyć komputer. Logujemy się jako użytkownik, którego zdefiniowaliśmy podczas instalacji. Podajemy do niego hasło. Tak właśnie wygląda środowisko K D E w naszym systemie operacyjnym.